Cześć, hej, hej, witajcie wszyscy. Jesteśmy z powrotem w tej samej misji, co byliśmy poprzednio, moi kochani, będziemy ją właśnie kończyć. Ratujemy szkarłatnego Willa i od razu posypuję głowę popiołem, ponieważ ten odcinek nie wleci, tak jak mówiłem, o 16, bo jest 16, a ja go dopiero nagrywam. Za co was bardzo serdecznie przepraszam, ale zgałganiłem i wymierzyłem nieco źle czas. Wymierzyłem czas na tyle źle, że się nie wyrobiłem. Dobra. Idziemy zdobyć zamek, bo całą tę resztę, jak pamiętacie, to opróżniliśmy w poprzednim odcinku. Oczyściliśmy, nie opróżniliśmy. No i już tutaj widzę jakiegoś gagatka. Idziemy go naklepać. <laughs> Może tego pożałuję, ale spróbuję mu ocalić te życie.
Kto teraz?
I teraz tak. Którędy by tu iść? Tu mamy stacjonujący jeden oddział. Okej, z halabardnikami, fajnie, że ich zobaczyliśmy. Tylko teraz problem jest taki, że pamiętam, że w którymś z tych budynków, jak do niego wejdziemy, wypadniemy z wielką grupą żołnierzy na ryj. Oczywiście z kawusią dzisiaj, jak to często bywa. Smacznej kawusi wejdziemy tędy. Chyba jest git. My musimy się dostać tutaj, tak? Owszem, tutaj. Dobra, tutaj też chyba ktoś stacjonuje u góry. No właśnie. Wyjdźmy po cichutku.
Jest tam. Następny.
Dobra, śpisz. Gramy na chaos czy nie? Otwieramy bramę czy nie otwieramy? Jak otworzymy, to wszyscy nasi kompanii będą mogli się tu wbić. Ale jak je nie otworzymy, to zrobimy to po cichaczu, nie? Zróbmy to po cichaczu. Wejść tutaj przez te drzwi. Przywal mu.
Następny.
Gitara. Jedynym problemem będzie załatwienie tego gościa, tak żeby on się tutaj nie kapli. Kurde, którymś przyciskiem się dało zobaczyć, co jest poza, co jest pod obiektem, ale widzę, nie jest już to takie proste. Dobra, jeśli Robin teraz go zdąży walnąć, to może bez zabijania tych.
Kto teraz?
Dobra. Coś jest.
Kto teraz?
Coś jest. Sir Torwal jakiś, tak?
Okej, czy mam jakiegoś sidequesta? Uuu, dużo kasy. Lubimy kasę, pójdziemy tam. No ciebie już trzeba będzie niestety naklepać. O, a może nie?
Jest O jeden problem mniej.
Nie trzeba było. No ale tutaj już was tak łatwo nie porobimy, nie? Dobra, spróbujmy ciebie. Tam się kapli, że on leży na glebie.
Ktoś ty? Broń się.
Kurwa, no już się nie udało. Jeden mniej by był do bicia, nie?
Zwycięstwo!
No a tak, kolego, musisz umrzeć. No miałeś szansę być ogłuszonym, a musisz umrzeć. <gasps> Statli tu musi przyjść. Ale dałem dupy. Za talerz zupy. Dobra, trzeba ich wszystkich tutaj najebać teraz. Chodź tu, Robin. No zjebałem to konkretnie. Dobra, ty koleżko, weź się odwróć. Dzięki. A chodź.
Kto tam idzie?
Skap się? <laughs> Głupek. I tak ci się tu zaraz skapną, o co chodzi. Aha. To nieźle się skapli. Dobra, chodźmy tymi głupkami się zająć w takim razie. I tak trzeba będzie to zrobić i tak. No elo. Albo może ciebie nie.
Broń się.
No już chuj. Chciałem mu jeszcze przywalić, wiecie co, bo przecież i tak zaraz tu przyjdzie Statli i ich wszystkich powiąże. No ale już chuj, jak się bijemy, to się bijmy. A chodź tu, młody. Tutaj w ogóle mają wywalone w to, że klepie się z typeczkiem, nie?
Broń się.
Walczcie wszyscy naraz. Ach, no tak zapomniałem, że nie można walczyć z więcej niż jednym oponentem, bo gierka się nie wyrabia. Oczywiście, że ktoś miał pobrać patcha, nie powiem kto, i ktoś tego nie zrobił, też nie powiem kto. Ale już trudno. Ten odcinek jeszcze przetrwamy. Już teraz nie było czasu na szukanie patchy, bo jest już późno.
Wesprę wdowę po tobie.
Dawaj hajs.
To w dobrej sprawie.
Tak mnie mam. Dobra, Statli. Powiążesz tu chłopaków najpierw, zanim cokolwiek. Chodź najpierw tu. Zanim cokolwiek powiążesz chłopaków, a Robin się może zajmie jeszcze tą resztą, co? Albo... Chodź tu, Will. Harnold też może tu przyjść, też może być przydatny. Statli, zwiąż jeszcze go. No tutaj trzeba powoli, metodycznie, jak widzicie, to robić. No trochę trupów żeśmy... No tutaj... No trochę żeśmy pozabijali. No trudno. Czasem tak bywa. A co to tutaj jeszcze było? A to ten dzieciak, nie pamiętam co on chciał już. Nieważne. Chodź, jak będziesz ich bił z pały, to nie będziesz ich zabijał przynajmniej.
Mów, kim jesteś! Uderz mnie!
Git. I chodź tego naklepać. Ostatni podbiegnij tu.
Do ataku! Uderz mnie!
Git. I tę dwójkę też walniemy z pały.
Uderz mnie!
No i gitara. Dobra, powiąż ich, zanim pójdziemy dalej. Tu już związałeś? Nie, tutaj on się zaraz obudzi. Dobra, Robinem i tak musimy... O kurwa. No to umrzesz.
Broń się.
O, co jest?
Wesprę wdowę po tobie.
Skąd ty się tu wziąłeś, facet?
Broń się.
Zabrakło ci szczęścia.
To jest chyba ten ktoś tam, co o nim czytaliśmy, nie? Chyba tutaj ta wiadomość.
To w dobrej sprawie.
Jest tu ktoś jeszcze? Owszem.
Broń się.
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
Cały garnizon.
To boli! To boli! To boli!
Nie no, Robin, jak ty ich klepiesz.
Wesprę wdowę po tobie.
Szkoda tylko, że FPS-y są równe zeru. <laughs> Właśnie oszczędziliśmy w kurwę żyć. Dobra, wiąż ich, bo tu już się nudne zaczyna robić. Związałeś? Związałeś. W sumie Will i Arnold, chodźcie tutaj się schowacie. Żeby tam nikt was nie zobaczył. Na czatach se staniecie. A Robin, chodź tu. I otwieraj statli. I uwolnimy Willa.
Na łańcuch w moim korbaczu! Czyż to nie wuj Robin? Cóż, cieszę się, że znów cię widzę.
Widzę, że ciągle ściągasz na siebie kłopoty, szkarłatny Willu.
Szkoda słów. Lord Ranulf udzielił mi azylu i ochrony, ale szeryf, korzystając z jego wyjazdu, uwięził mnie. Co za tchórz. Po wszystkim, co uczynił twojej rodzinie, proszę tylko o jedno. Pozwól mi zadusić kanalię gołymi rękami.
Niech tak będzie. Chodź z nami do Sherwood, ale proszę, nie bądź zbyt okrutny. Ostatecznie to nasi rodacy.
Obawiam się, że szeryf rozumie jedynie język oręża, drogi Robinie. Dobrze o tym wiesz.
Pośpieszmy się, zanim ktoś podniesie alarm.
Chwileczkę, drogi wuju. Ranulf powiedział mi o tajnym przejściu, dzięki któremu niepostrzeżenie można wyjść z zamku. Dostać się do niego można od zakrystii. To znacznie ułatwi nam życie.
Doskonale. Bierz broń i spadamy.
Mhm. Dobra. Zanim tam pójdziemy, to podamy sobie jeszcze tę miejscówkę z hajsem i omówimy sobie właśnie Willa. Will ma zasłonę tarczą, czyli to, co już tam pokazywaliśmy. On może sobie tak przykusnąć i nas bronić przed ewentualnymi strzelcami, nie?
Co jest? Aha, bo tu przyszedł teraz ci. Będziemy się klepać zaraz, słuchajcie. Ale to zaraz, zdążymy go jeszcze mówić. Może udusić przeciwnika. Tak jak Robin, jak jeśli jest niezauważony, może go ogłuszyć, tak Will może go po prostu zabić. I mam jeszcze strzał z procy. Strzał z procy może albo sprowokować przeciwnika, który jest gdzieś dalej, żeby podszedł do nas, albo może go nawet ogłuszyć, jeśli jest lżej opancerzony. Dobra. Koleżcy, co tu robicie? No, nie żyją. Dobra. Aha, i tutaj będziemy mieć właśnie kamienie dla Willa, żeby sobie mógł strzelać z procy. Tylko teraz tak. Ja chcę całą tę mapkę przebadać.
Mów, kim jesteś!
Broń się.
Zasmakuj tego!
Więc pójdziemy sobie jeszcze tutaj zebrać ten hajsik, zanim skończymy tę misję.
Dzielnie walczyłeś.
Eluwina. O!
Broń się.
Widziałem cię!
Chodź tu, mały.
Kmiocie! Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
O nie, walka z więcej niż jednym przeciwnikiem. Wiecie, co to oznacza. Wykończmy już łucznika, co Robin?
Bandyta!
No chuje wstrętne. Dobra, chodźmy może tutaj. Wykończmy najpierw ich prostymi ciosami.
To boli!
Bo mnie tutaj naklepią zaraz. Dobra, jeden padł.
Żegnaj! Dopadnę cię!
Mój procesor się cieszy.
Boli!
Zwycięstwo!
Dobra, i teraz to już jest luzik.
Nie!
Tylko tak. Ten w ogóle nie wiem, co się dzieje. O, dobra, teraz
Broń się.
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
podszedł. Nie wiem, czy tutaj u góry nie będzie przypadkiem stacjonował jakiś rycerz, ten ciężko zbrojny. I nie wiem, czy się przypadkiem nie uleczyć Harnoldem, zanim tam pójdę.
Oberwiesz. To boli!
Ale to będziemy za chwilkę myśleć. Na razie W. Honotu. Tutaj nie wyjdziemy. Tak, gdzieś tu jeszcze łucznik był. O właśnie, tutaj.
Wracaj i walcz, baranie!
Uuu, Harnold się klepie. Niedobrze.
Broń się.
Dobra, chodź tam.
Wracaj i walcz, baranie łbie!
Kurwa, tutaj żeśmy...
Chodź!
Cały kontyngent żeśmy tutaj wezwali.
Do kata! Nie zabiłem go!
Dobra, tylko żeby ten nie podbiegł. Dobra, nie podbiegł. Robin, zabiłeś go sam. No jesteś świetnym. Świetny jesteś, naprawdę. Zróbmy sobie tutaj... Save. Tak to nazwijmy. No i chodźmy tu na górę, co tu się będzie działo. Okej, jest rycerz. Okej, jest rycerz i dwóch patałachów.
Stój, kmiocie!
Broń się.
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
Kręciołkami mi się wydaje, jesteśmy w stanie bardzo mocno tutaj się wybronić.
Całkiem nieźle. Całkiem nieźle.
Szczególnie, że walczymy na małej przestrzeni i oni nie odlatują daleko.
To boli!
To boli!
I żeby tylko ten mi nie przyłupał. Nie tym ciosem. Na niego się za długo zbierasz.
Całkiem nieźle.
Dobrze.
Wesprę wdowy po tobie.
Jeden mniej. Będzie prościej walczyć. Ten drugi się tam w ogóle zawiesił. Nie, coś tam uderza. No, chodź się klepać z nim.
Całkiem nieźle.
Nie dostaniesz mnie.
Całkiem nieźle.
Całkiem nieźle.
Padł tamten. No i padł. No i git, nie trzeba było się nawet leczyć. Dobra, zbieramy cash.
O, coś ciekawego.
Mati.
O, coś ciekawego. O, coś ciekawego.
No już się te kwestie powtarzają, Robin. Mogli ci więcej nagrać. Chodźmy tutaj. No ty, kolego, umrzesz. No i widzicie, właśnie o tym mówiłem, on ich budzi teraz, nawet jak są
Widziałem cię!
Mów, kim jesteś!
powiązani.
Broń się.
Zasmakuj tego!
U! Wywaliłem Arnoldowi. No tak, bo kręciałkiem też możemy sami siebie zranić.
Miłe uczucie.
Miło z twojej strony, ale radziłem sobie.
Dobra. Kogoś jeszcze tutaj nam ocucili? Tutaj sobie biegacie. Tutaj sobie biegacie. Dobra, widzicie, trochę harmider się tu zrobił. Tutaj jakaś babeczka w ogóle. A coś się dzieje w środku? Ktoś wyjdzie się ze mną klepać?
Zemdlał!
Nie, nikt nie wyszedł. Pójdziemy sobie jeszcze sprawdzić, słuchajcie, tutaj tę wieżę.
Pomóżcie mi!
Arnold, chodź już tutaj. Will, chodź tutaj. Drugi Will, chodź tutaj. Statli, chodź tutaj, póki was nikt nie widzi. Robin, wbijaj się na górę, będziemy się klepać z ludźmi. O kurwa, trzeba włóczników.
Co?
Broń się.
Kto? Kmiocie! Żegnaj!
Broń się lub giń.
Nie, chodź, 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 walcz, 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 kolego, halo.
Szubrawiec.
Kurwa, Statli się tam napierdala.
Zasmakuj tego. A masz, kanalio.
Niecnoto!
Wykończ łucznika, git.
Znajdziesz cel?
Robin go tam naklepie bez problemu.
Spoczywaj w spokoju, żołnierzu.
Zwycięstwo!
Dobra. Robin, wracaj na górę, zgarniasz te strzały. A i tak już więcej ich nie mamy. Tutaj jest jeszcze jakiś list, z chęcią go przeczytam. Mogę kogoś tutaj z łuku ściągnąć?
Hałas?
Broń się.
To boli! To Nie!
Nie mogłem go ściągnąć z łuku. No a kto tutaj idzie do mnie?
Stać!
Rycerz, znaczy zbrojny, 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 tak jakby, okej.
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
Luz, no i pięknie we trzech wywaleni.
Dopadnę cię. To boli!
Się pobugowali na tych schodach, nie? Drabinie bardziej.
To boli!
No, klep, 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 klep. Jeden padł, widzę.
Zwycięstwo!
To boli! Nie!
Dobra, przeczytajmy sobie tę wiadomość. Możemy, widzę, wyjść tędy, ale wyjdziemy sobie i tak tamtym ukrytym przejściem. Z zakrystii do łuczników północnej wieży dotarła do mnie informacja, że niektórzy z was mają zwyczaj zostawiania zapasowych kołczanów na posterunku zamiast wracać je do zbrojowni. No, nie interesuje nas to za bardzo. Otwórzmy sobie tę bramę. Nie interesuje nas to, bo mamy full, jeśli chodzi o strzały. Super. Animację sobie odpalimy, przeczytamy to, że możemy tędy przejść i będziemy kończyć tę misję. Nie uratowaliśmy zbyt wielu żyć, ale kogoś tam mimo wszystko oszczędziliśmy, nie? No, dokładnie, tutaj kończymy misję. Cyk, wchodzimy tam, a wychodzimy tu. No i proszę bardzo. Misja zakończona. Trochę żeśmy też się z nią poprali, nie? No i git. Choć Robin nie popiera gwałtownych metod swojego bratanka, pozwala mu dołączyć do swojej bandy złodziejaszków. Uratowane życia 29 z 74, czyli dość słabo, tylko dwóch nowych ludzi przez to dostaliśmy. Ale chyba przetrwamy. Harnold Snyce, Sny... Aha, Willa to jest Harnold. Bracia syjamscy. Chodź tutaj. Harald, ty jesteś. A, to jesteście... Trochę za mało widzę was. Karl, chodź tutaj. I teraz w tym miejscu możemy w ogóle tworzyć te kamienie dla Willa, żeby mógł sobie strzelać z procy. Dobra, tutaj mamy spotkanie z Marią znowu. Ale mimo wszystko skoczyłbym sobie najpierw na grupę żołnierzy małą. Z Robinem i... Z Robinem i z tobą. Dokładnie. A kim ty jesteś? Aha, ciebie mam, a ty? A, to ty miałeś iść tutaj, kolego, i robić nam te. Robić nam ziółka lecznicze. Wy siedzicie z nim klepać, może coś tam się nauczycie w tym międzyczasie, tak zwanym. No i git. I ta dwójka nam wystarczy do naklepania małej armii. Poborca podatkowy, pewnie, że tak.
Co jest? Zostaw to.
Pieniądze.
Stań do walki, tchórzu.
Ale co?
O, coś ciekawego.
Teraz jeps.
Następny.
Jeps. Dobra. Robina trzeba podejść gdzieś tutaj. Teraz się triggerują wszyscy żołnierze. Standardowo.
Tamtędy!
Tamtędy.
Więcej chyba niż ostatnio, nie? Całkiem niemała grupka żołdaków. Dobra, ale my to zrobimy starą, dobrą metodą, która nazywa się zestrzel łucznika i olej resztę.
To ja, łucznik.
Kurwa.
Żegnaj. Co on takiego wyrabia?
Fajnie jakby się ten gościu nie striggerował.
Został zabity.
Ktoś ty?
Dobrze, wychodźcie do mnie. Żeby on się nie striggerował, żebym mógł do niego zaraz podbiec i go klepać na ryj.
Nie uciekaj, tchórzu!
No chodźcie, chodź.
Broń się.
Chodź kolejny.
Broń się.
Na hita padacie.
Broń się.
Chodź.
Żaden z
Następny.
No i chodź tutaj, panie
Popamiętasz mnie?
Broń się.
dowódco. Masz hajs, nie masz. Ale teraz możemy bez problemu wywalić temu i nie, on przed nami nie uciekaj, to jest mega.
Następny.
Git, dawaj hajs. 3 koła. No i super, wracamy do Sherwood. Szybko i przyjemnie. 14 ocalonych. Aha, bo zabiłem tego łucznika. No to tam, jego nie szkoda. Zgarnij se strzałki.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
No halo, czemu nie zgarnąłeś? Jak ci klikam. I co nam tu zostało? Marion, nadjeżdża konwój. No spróbujmy. Oczywiście Robina wyślemy i Arnolda.
Broń się lub giń!
Reszta niech się tam bawi. No i Will ma trzeci poziom
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Broń się lub giń!
ataku. Statli już ma czwarty, o proszę. A Robin?
Dobrze, pomacam cię moim cepikiem.
Robin dopiero drugi? Przecież ja Robinem bardzo dużo czyszczę. Przełączmy się na Robina, żeby go mieć jako podstawowego. Nie wiem, czy to na coś wpływa, ale wolę tak zrobić. Ci ludzie przełożą złoto dla księcia Jana. Uuu, jest kawalerzysta. Kurde, no nie wygląda to jakoś super.
Hałas?
Czterech łuczników i ten kawalerzysta, on jest bardzo przerąbany, jeśli chodzi o walkę z nim.
Rusz się!
Dobra, tutaj widzę, że możemy sobie paru przyjaciół odblokować. Oj, przepraszam za Facebooka w tle. No, rozkoczmy tutaj, Robin. Możesz podejść.
Stać!
Z chęcią cię przygarnę tu u siebie.
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
Broń się.
To boli! To boli!
Następny.
Dobra, jest git. Musimy zebrać hajs stąd, tak? W sumie. Jakby zrobić coś takiego.
Tam są.
Ktoś ty?
Zaraz, tam są wrogowie!
Kryć się! Mają łuki! Ustawić się! Łucznicy za plecami!
Jeszcze zobaczysz!
Ciekawego.
Jest ktoś to? Zaraz, tam są wrogowie!
Kto teraz?
To jest taktyka na przypał, nie?
Zostań w zasięgu strzału, śmieciu.
Dobra, zgarniaj hajs. Zgarniaj.
Boisz się, co? Broń się.
Szykuj się na śmierć!
Kurwa, dobra.
Łucznicy za plecami!
Dałem dupy. Coś tam dostałem, nie? Mimo wszystko, ale taktyka na przypał się nie powiodła. No nic, trudno. Zbierz sobie jeszcze raz to. Podejść tutaj.
Broń się lub giń!
Ulecz Robina. Zgarniesz sobie ziółko. I co? Teraz nam tylko Marion została? Nie, jeszcze nie. Konwój z obstawą. Majętny kupiec z dobrą obstawą. Zróbmy ten konwój. A w następnym odcinku już sobie chyba zaczniemy tę misję z Marią, wiecie?
Broń się lub giń!
No, akurat. Zrobimy teraz sobie ten konwój z obstawą. Ty i Robin.
Broń się lub giń!
I w następnej misji, w następnym odcinku już sobie zaczniemy misję z Marią. Żeby też tak nie rozdrabniać się.
Broń się lub giń!
Chcę rozpocząć pewnie. Uuu, tutaj też jest mocna obsada już. Dwóch tych żołnierzy. Kurwa, łuczników jest aż 6. Dobra. Czemu ty nie możesz tędy przejść? Ja zawsze myślałem, że mogę tam przejść tędy. No nie mogę.
Ktoś ty?
No, striggerowałem cię, no to spoko, ciebie akurat mogę klepać.
Jeszcze zobaczysz!
Git. Co tutaj musimy zgarnąć hajs, tak? Tutaj jest. Bom, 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 bom. Dobra, podejdź tutaj. Akurat nas ty nie zobaczysz, a ciebie zestrzelimy.
Żegnaj.
Git. Skakuj. Tutaj, kurwa, Robin, debilu. Naklep tego lwa.
Jest tam kto?
Broń się.
Żaden.
I teraz trzeba będzie tutaj zrobić mały rozpierdol.
Czy on śpi?
Zrób tak, tak, tak i tak.
Ktoś ty? Żaden.
Bandyto!
Dobra, może zdążę teraz.
Żegnaj.
Taktyką właśnie na przypał. Zbieram, zbieram, zbieram. Wyjebał mi raz, ale tym razem zadziałało. No i ocalone życie 12. Dobra, zostaje nam jeszcze jakaś misja inna. Jak wejdę w wybór misji, to już z niego nie wyjdę. Dlatego sobie zapiszę na save. Ok.
I nie, już tylko do Marion idziemy. Jeszcze przed wyruszeniem na krucjatę Robin zamierzał poprosić piękną Marion o rękę, zważywszy na dawne czasy, jest przekonany, że okaże mu swą pomoc i wyjaśni, co naprawdę stało się z Godwinem. Ale to na razie tyle, moi kochani.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, zostawcie jakąś ocenę, komentarz, łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, wtedy będziecie na bieżąco. I to jest koniec mojego słowotoku. Trzymajcie się, do zobaczenia już w następnym odcinku. Cześć, na razie.